Cześć, witajcie! Jeżeli jesteś tutaj pierwszy raz, to zachęcam do subskrybowania, a dziś kolejna inspiracja, tym razem będą to ketogeniczne bułeczki drożdżowe, bardzo proste do przygotowania. Bułki są leciutkie i naprawdę smaczne. Zaczynam od rozpuszczenia niewielkiej ilości miodu w kefirze, dodaję drożdże, dwie niepełne łyżki mąki kokosowej, ocet jabłkowy i dokładnie mieszam do uzyskania takiej jednolitej papki. I tak jak tradycyjne drożdże, tradycyjne wypieki odstawiam. Widzimy, że drożdże zaczęły pracować, są pęcherzyki powietrza, więc dodaję pozostałe składniki. W tej wersji y, część lnu zastąpiłam mąką migdałową. Dokładnie blenduję. Te bułeczki robię w wersji y, takiej do kanapek, więc dodałam odrobinę soli. Ciasto jest troszeczkę za rzadkie, dlatego tutaj najważniejsza jest konsystencja ciasta, nie sama ilość mąki, ponieważ mąki różnią się między sobą, szczególnie te mąki w naszej diecie, więc zwracam na to uwagę, żeby po prostu ewentualnie dosypać. Taka ma być konsystencja jakby gąbczasta. Tu po półtorej godziny w ciepłym miejscu widać, że to ciasto jest takie troszeczkę wzburzone, że są tam pęcherzyki powietrza i to, to ciasto musi być właśnie takie gąbkowate, tak, tak, takie leciutkie. Odstawiam jeszcze raz w ciepłe miejsce na około trzydzieści minut. Po tym czasie, tak z czystej ciekawości jeszcze tu zaglądam do bułeczki pierwszej, co tam się dzieje, czy drożdże działają i widzimy tutaj, że są pęcherzyki powietrza, czyli coś tam się dzieje, te bułeczki podjęły jakąś pracę, rosną. One nie będą na pewno tak spektakularnie puchate jak bułki pszenne. Te mąki ketogeniczne są ciężkie, więc nie oczekujcie tutaj takich efektów, ale tak samo są lekkie i delikatne i naprawdę bardzo pyszne. Tu jest kolejna wersja, tym razem tylko z mąką kokosową i z siemieniem lnianym mielonym odtłuszczonym i podobnie przygotowuję zaczyn, mieszając składniki na zaczyn dokładnie do uzyskania jednolitej papki. Odstawiam na około trzydzieści czterdzieści minut w ciepłe miejsce i już widać, że drożdże pracują, są pęcherze powietrza, czyli możemy dodawać resztę składników. Masło, jajka, Len, mąka, migda-, mąka kokosowa i odrobinę słodzidła, bo teraz robię takie drożdżówki, które będą bardziej na słodko. I odstawiam w ciepłe miejsce. Po godzinie sprawdzam. Widać, że ciasto jest takie lekko napuszone, ale tak jak mówię, lekko napuszone, nie będzie to tak e, widowiskowe jak przy bułkach z glutenem. I lepię bułeczki. Spłaszczam spodkiem, ponieważ będę je nadziewać mascarpone i owocami. Można spodek czy kubek, czy jak, jakiś mniejszy talerzyk zmoczyć, żeby było łatwiej. Do mascarpone dodałam sok z cytryny i skórkę z wyszorowanej cytryny. Układam owoce. Można wykorzystać dowolne sezonowe. W tej wersji już nie odstawiałam do ponownego wyrastania, ale można jeszcze poczekać, zanim wstawimy do piekarnika i piekę w stu pięćdziesięciu do stu sześćdziesięciu stopniach przez około pół godziny. Warto obserwować, to jest uzależnione od piekarnika, jak jest ustawiony. I proszę, tak wyglądają w środku. Naprawdę bardzo smaczne. Tu będzie wersja z serkiem takim kanapkowym, naturalnym i również z owocami, ale można także zrobić w wersji na przykład z pomidorami, z fetą czy z serem żółtym. Posypuję jeszcze wiórkami kokosowymi i do tego ciasta, do poprzednich drożdżówek i do tych dodałam półtorej łyżki erytrytolu. Można jeszcze z wierzchu posypać ewentualnie właśnie jakimś słodzikiem. Tak wyglądają po upieczeniu. Naprawdę polecam. Jeżeli spodobał Wam się ten przepis, to nie zapominajcie o zostawieniu łapki, komentarza i do następnego razu. Pa, pa!